Trybuny za moimi plecami w arenie w Gliwicach jeszcze puste, ale za moment wypełnią się do ostatniego miejsca, a my z bliska przyjrzymy się gali Fame M M A jedenaście.
Runda pierwsza.
Fame M M A robi tak mądrą robotę. Oni ściągają sobie zawodników tutaj, którzy byli na przykład wcześniej w K S W, oni ściągają też kibiców, którzy byli w K S W. I oni teraz mają z każdego, e, z każdej części ludzi po prostu i youtuberów, i jakichś tam showmanów, i sportowców. I oni każdego ściągają, żeby oglądali to Fame. I to jest naprawdę mega robota i mega szacun za to.
Pierwszy raz walczę z taką publicznością. Moja pierwsza walka była na Silesii, tam było chyba około dwóch tysięcy ludzi. Tutaj było dwanaście tysięcy, podobno tak? Kurde, no to jednak mnie to niosło. Bałem się, że, że będę miał tremę, e, że to może być ten, ale jednak mnie to niosło, niosło mnie to. Mieliśmy dokładnie plan przygotowany, miałem wejść, e, zobaczyć, co zrobi. E, liczyliśmy na to, że jak poczuje mocny cios, to wejdzie w nogi, więc broniliśmy tych. Dokładnie zrobiłem to, co te, całkowicie spełniłem. Wreszcie, pierwszy raz, kurwa, posłuchałem i zrobiłem to, na co byłem przygotowany. Bez kitu. Pierwszy raz mi się to zdarzyło.
Ciężkie trzy rundy z tego względu, że trochę go zlekceważyłem. E, dostałem wątrobę tam na początku, byłem przytkany, później jeszcze ten kop w jaja z całej siły, gdzie połamał sobie palce u nogi. I w sumie przewalczyłem trzy rundy na bezdechu. I powinienem obalać zamiast bić. No ciężko było, przewalczyłem, ale nauczka na przyszłość, że jak będzie taka sytuacja, to chuj się nie bić, tylko od razu go obalać i go przeleżeć.
Karol Łapawa, no dzisiaj dużo wywiadów pewnie nie udzielisz, bo tutaj są mini bohaterowie. Natomiast ty jesteś jednym z twórców, pewnie będziesz skromnie powiesz, że mini twórców tego sukcesu Borysa Mańkowskiego, utytułowany amator, utalentowany nasz pięściarz. Jak ci się podobało to, co Borys wniósł dzisiaj do klatki i czy to było to, czego się spodziewaliście?
Tak, zdecydowanie to było to. To, to ćwiczyliśmy na sparingach, na, na treningach zadaniowych bardzo długo, żeby Borys dużo ruszał się na boki i cały czas e, miał kontrolę nad walką i myślę, że to było widać. W końcówce zrobiło się trochę młynu, ale poza tym no to była cały czas kontrola. E, Norman nawet jeśli chciał przyspieszyć, to i tak no nie miał zbytnio możliwości, bo Borys widział jego ciosy, był dużo szybszy, nad tym bardzo pracowaliśmy. Był, no pracował dosyć ekonomicznie, jak na Borysa, bo Borys zazwyczaj wchodził do walki i szybko się pompował. Tutaj pokazał, że kondycja, no to jego była raczej dobra strona. E, I nad tym mocno pracowaliśmy i to pokazał, także no jesteśmy zadowoleni.
To ja zapytam teraz o dwie rzeczy. Jak wyglądał Borys przed kilkoma miesiącami, kiedy pojawiał się w was w Gostyniu na sali treningowej? I jaki to jest duży progres, bo, bo z tego, co Borys mówi, to on sam był zaskoczony tym, ile udało się poprawić. Jak to z twojej perspektywy wygląda? Jak robiło się na początek z Borysem e, przygotowań, a jak robiło się na koniec?
No to na początku przygotowań to zazwyczaj robię z bokserami. E, z Borysem to było dla mnie zawsze coś innego, czy tam jak, jak przyjeżdża Mati Gamrot, czy, czy Łukasz Rajewski, bo to są zawodnicy z M M A i to idzie odczuć, że oni walczą w inny sposób. Borys zmienił się w tych przygotowaniach z, pięć, z zawodnika M M A w pięściarza. Naprawdę jest teraz pełnoprawnym, uważam, bokserem, boksuje bardzo dobrze. E, no i przede wszystkim dużo zwodów, łatwiej bije seriami, nie, wpro-, nie wprowadza pełnej siły w każdy cios i co mu daje no, lepszą efektywność.
Piotrek Pająk na gali Fame M M A jedenaście. Ciebie mogę zapytać o ten aspekt sportowy tego wydarzenia, bo ty jesteś człowiekiem związanym ze sportami walki trochę więcej. Natomiast powrót publiczności, atmosfera doskonała. A jak to wyglądało w klatce twoim okiem?
Wie, e, ale pytamy o ostatnią walkę, czy o wszystkie walki?
Generalnie.
Generalnie powiem tak, otoczka cała, wszystko zorganizowane na takim poziomie, że naprawdę i kibice, i wszystko. Znaczy liczyłem, że kibice trochę lepiej się będą jeszcze bawili. Czasem kibicowali, czasem zamulali, ale ogólnie było super. Wszystko dookoła zorganizowane ekstra i ostatnia walka była świetna, chociaż myślałem, że od razu zaczną się bić od pierwszej minuty, bo tam, wiesz, między nimi było jednak, wiesz, no musieli udowodnić, kto lepszy, e, na wgląd o ostatnią walkę. E, a jednak całą rundę praktycznie prowadził Borys, dopiero na samym końcu się rozkręcili. Zarąbiście, naprawdę mega mi się podobało, cieszę się, że wygrał Borys. Borys to jest mój kolega, kibicowałem mu bardzo, oczywiście Normana bardzo szanuję, jest niesamowitym zawodnikiem, ale kibicowałem Borysowi.
No i to, co najistotniejsze chyba, ten progres, który Borys zrobił w boksie przez te ostatnie miesiące, bo nie mógł walczyć, ale to było dostrzegalne. To, co widzieliśmy w mediach społecznościowych, to samo przeniósł do klatki i czasami ta ruchliwość, ten balans jego, to, to było coś niesamowitego.
No niesamowicie, naprawdę, jak on unikał ciosów, cios, cios, w ogóle ręce jak mu szybko chodziły, przejścia jakieś cios, no, no niesamowicie, naprawdę zrobił taką robotę, że jak on teraz jeszcze do tego wyleczy kolano, dołoży do tego jakieś tam kopnie, chociaż Borys nigdy nie kopał za bardzo, to nie ma się co oszukiwać, ale do tego jeszcze zapasy, Parter, ja naprawdę Borysowi życzę, żeby odzyskał pas, bo on taką robotę zrobił dla polskiego M M A, tyle lat już walczy, tyle... No po prostu on, on, chciałbym, żeby znowu był mistrzem.
Gratulacje, bo mam wrażenie, że to, co sobie zaplanowałeś, to dzisiaj udało się pokazać i ten cel w większym stopniu, mam wrażenie, został zrealizowany.
E, wiesz co, no patrząc na reakcję moich chłopaków, to, to chyba jest, powinienem być zadowolony, ale nie ukrywam, że muszę obejrzeć, bo ja <laughs> nigdy nie jestem zadowolony, wiesz. Jak robimy sparingi czy coś, za każdym razem schodzę i mówię, kurde, zjebałem, nie? Ale, ale nagrywam na szczęście każdy i potem oglądam i mówię, ty, no nie, no w sumie wszystko jest git, wiesz, nie? Dlatego muszę obejrzeć i po prostu znając właśnie historię tych swoich sparingów, to domyślam się, że obecnie, kurde, bo mówię, mogłem pokazać się z lepszej strony, a obejrzę i będę zadowolony, mam nadzieję.
Borys, patrząc na te elementy, o których wspominałeś przed tym pojedynkiem, że pracowałeś nad tym, aby bić trochę z luzu, aby nie tracić tak, tak dużo siły. No intensywność była wysoka przez kilkanaście minut tego pojedynku, dużo ciosów rzucałeś, ale też nie było tej podpałki na ten nokautujący cios, jakbyś miał z tyłu głowy, że, że ten pojedynek może po prostu potrwać pełen, pełen dystans. No i mam wrażenie, że te elementy tutaj były, były też kluczowe dla przebiegu tej walki.
No, to dokładnie tak jak mówisz, w sumie powiedziałeś wszystko to, co ja e, chciał, mógłbym odpowiedzieć na to pytanie, nawet nie pytanie, to stwierdzenie, bo to w sumie stwierdziłeś. E, można powiedzieć też, że ostatnio obejrzałem sobie e, z, tutaj znajomego ode mnie z narożnika, czyli znajomego Aleksandra Streckiego, czyli można się domyślić, Usyka z Joshuą i wziąłem troszeczkę z niego przykład.
Rozmawiałem z Borysem przed tym pojedynkiem i on powiedział, że Aleksander Strecki, ty i koledzy z sali dawaliście mu wskazówki, które pozwoliły mu właśnie oszczędzać więcej tej e, siły i bić te ciosy z pełną mocą, natomiast nie tracąc tak dużo energii. Jakie to są myczki, jakie triki można przekazać tak słowami?
No oczywiście wszystkiego nie mogę zdradzić, ale, ale no głównie chodzi o to, że energia, którą produkujemy podczas wyprowadzenia ciosu, bardzo często gdzieś się marnuje. Czyli za, zadając cios, jednak gdzieś to ciało, gdzieś ta energia ucieknie, e, to ciało nie zagra tak biomechanicznie odpowiednio. E, no i przez to po prostu, no, żeby wyprowadzić silny cios, musimy tej więcej tej energii wyprodukować, a my uczyliśmy się efektywnie pracować, żeby po prostu no, cios był silny, a nie zabierał nam, nam dużo siły.
Była jeszcze jakaś jedna chociaż walka, albo przynajmniej postać, która zrobiła na tobie wrażenie i byś zaznaczył taki drobny plusik przy tym jakimś konkretnym nazwisku, zestawieniu.
Knockout Szeliego mi się podobał. Naprawdę niesamowity, fajny knockout. Trafił go idealnie po prostu w szczenę. Chłopaka nie wynieśli bardzo, no to jest oczywiście przykra sytuacja, że go wynieśli, no bo to jednak zostaje później. Eee, ale było naprawdę ładne. Piękny knockout.
E, no i tak samo, no szkoda mi Wardęgi, kibicowałem mu, no ale naprawdę trzeba przyznać, że jego przeciwnik go skasował i to mocno. Bardzo mocno go skasował.
Zapytam o atmosferę dzisiaj podczas, podczas gali. Ten doping, kilkunastotysięczna publiczność, na tym wielu, wielu tęskniło. Ty ten, ty ten smak znasz, bo ty już walczyłeś przy takiej publice, natomiast pewnie walka i możliwość zaprezentowania ponownie umiejętności przed taką publicznością to też jest dodatkowy smaczek.
No dokładnie tak jak mówisz, wiesz, wiem jak to jest, ale trochę się za tym stęskniłem, nie? Trochę na to czekałem, także w momencie, kiedy słyszałem głośno Borys, Borys, naprawdę mówię, jest super, znowu, znowu jest to, co być powinno. A z drugiej strony mówię, dobra, ale już bądźcie ciszej, bo nie słyszę Tomka z narożnika, wiesz.
Mega szacun dla chłopaków, którzy wychodzili pierwszy raz i oni od razu się zderzyli z, dwana-, z publicznością dwanaście tysięcy ludzi. Wiesz, jak się walczyło w hotelu, w Łodzi jak były walki, wiadomo, oglądały, wiesz, milion ludzi oglądało na pay-per-view, ale nie widziałeś tych ludzi. A tutaj jednak, wiesz, ten szum, ten huk ludzi, krzyk, nawoływanie w ogóle, wiesz, jak krzyczeli e, na przykład, wiesz, o swojego zawodnika, nawo-, no, jak to powiedzieć?
Dopingowali.
Dopingowali, o właśnie, dopingowali, sorry, zabrakło mi słowa. E, no to to na pewno trochę spinało tych zawodników, bo nie ma co ukrywać, ale też niosło. I to było niesamowite, naprawdę mega szacun dla każdego, kto wystąpił i mega szacun dla chłopaków, którzy nie mają z, z sportami walki wiele do czynienia. Przyszli, zawalczyli, pokazali serducho i ja naprawdę to szanuję. Wiele osób o Fame M M A wypowiada się źle, ale oni nie patrzą na to, że każdy z tych zawodników tutaj ma tysiące widzów, a niektórzy miliony widzów. I oni im pokazują, że sporty walki są fajne, że można iść. I te dzieciaki zaczynają trenować. I to jest zarąbiste właśnie w Fame M M A.
Norman Parke. Zaskoczył cię czymkolwiek w tym pojedynku, czy taki miał być? Bo szczerze powiedziawszy, ja spodziewałem się, że trochę będzie bardziej ofensywny, natomiast on na wstecznym biegu czekał na swoje momenty. Mam wrażenie, że też jego pomysłem było to, żeby cię trochę zmęczyć i poszukać swojej szansy w drugiej fazie tej walki.
No, tym mnie trochę zaskoczył też, myślałem, że mimo wszystko pójdzie do przodu jak to Norman. Próbował na wsteku i próbował mnie wciągać na swoją lewą rękę, to widziałem. E, dlatego też nie mogłem tak mm, zaszarżować od razu, bo widziałem po prostu, że czeka jak gdyby na mój ruch, po czym będzie chciał mnie skontrolować lewą ręką.
Gratulowałem zwycięstwa, pogratuluję też tej dewizy, z którą wchodziłeś dzisiaj do klatki. Chciałeś pokazać, że sport zawodowy tej, ten, tej fanbazie organizacji Fame, że sport zawodowy też może być czymś fajnym i może wyglądać widowiskowo i mam wrażenie, że ten piętnastominutowy pojedynek bez, bez przerw był taką, taką wizytówką. Czy ty to odczułeś, słuchając tej, tej reakcji i, i dostając feedback na gorąco po walce?
Wiesz co, no Czuję, że ludzie byli zadowoleni. Mam nadzieję właśnie to, co ty stwierdziłeś w sumie, że, że docenią to na tyle, że nie tylko o, fajna walka, tylko docenią to na tyle, że na przykład może będziemy chcieli oglądać w, w przyszłości na przykład galę tego typu, że na przykład będzie jedna freakowa walka, która musi być, żeby przyciągnąć jak gdyby wielu ludzi, którzy się nie znają na sporcie, a jedna super sportowa i to myślę, że byłoby fajnie, bo wszyscy byli zadowoleni. Byli, byłaby zadowolona ta część, która jest ogromną, a nawet większą częścią, czyli właśnie tych takich freakowych walk, a równie, równie dużo byłoby osób, które po prostu, po, po prostu chciałyby zobaczyć typowo mocny sport.
Borysowi się udało, natomiast ja muszę zapytać o ciebie, bo o twoim talencie mówi się sporo, o tobie mówi się sporo, Borys też pewnie podkręca trochę tę popularność i twój talent, natomiast kiedy ciebie zobaczymy, czy ty już planujesz ten zawodowy debiut, jak to wszystko wygląda w twojej głowie, jak ten plan jest ułożony?
No do końca roku mnie zobaczycie. Do końca roku mnie zobaczycie. E, ja jestem cały czas w sztosie, cały czas w przygotowaniach, więc praktycznie jak pojawi się odpowiednia propozycja, to ja potrzebuję dwa tygodnie na zrobienie limitu wagowego, złapanie świeżości i, i mogę się bić, dawać przeciwnika. E, ale skupiam się na tym przede wszystkim, żeby się rozwijać boksersko, bo boks zawodowy różni się od e, boksu olimpijskiego. E, jest więcej rund, więcej spokoju, mniejsze rękawice, e, więcej trzeba przygotować obrona, obronami i na nich się skupiać, na defensywie. E, dużo nad nią pracuję i tak naprawdę no, teraz czas gra na moją korzyść, chociaż czuję dużą, dużą tęsknotę za ringiem i chcę tam wejść, e, chcę walczyć, także e, no już niedługo.
Skróciłem swoją podróż, żeby wrócić szybko na galę, oglądać walkę Borysa właśnie i Normana. Eee, za parę dni wylatuję znowu na Sri Lankę, później wracam do Tajlandii już trenować, przygotowywać się do walki. Także trzy miesiące potrzebuję i Fame trzynaście jestem.
Ja jestem otwarty i nie ukrywam, że na przykład, wiesz, nie, tak naprawdę to wszystko też się rozchodzi o kategorie wagowe, wiesz, bo zawodnicy by mogli toczyć na przykład, średnio toczą dwie walki w roku, a gdyby rozwiązać jakoś w końcu sprawę zrobienia wagi, to pewnie mogliby toczyć tych walk nawet cztery. Także jeżeli tutaj by się jakoś taka, tak nie wiem, mo-, może będę pomysłodawcą, pomysłodawcą tutaj, e, jak to fajnie unormować, no to wiesz, no to też chłopak z chłopakami K S K S W trzeba rozmawiać, wiesz, jak oni by to widzieli i być może udałoby się tak zrobić, żeby na przykład toczyć dwie walki w K S W, a w przyszłym roku na przykład, a jedną jakąś super ekstra walkę na przykład gdzieś tutaj, na przykład w boksie, bo może by ludzie chcieli zobaczyć właśnie taki styl, jaki prezentuje diabeł, ale nie mam pojęcia, wiesz, najbliższy plan to K S W.
No i na to, na to czekamy, aż wprowadzisz ten wyższy poziom swojego boksu do klatki na zasadach M M A, bo to może przynieść mieszankę wybuchową.
No, może to przynieść na pewno też nowego Borysa. E, wielu ludzi zarzucało mi, że już nie ma tego starego, wiesz, powiedzmy po części <laughs> pięściarza, tylko cały czas chwytam, a pamiętajcie, tutaj po prostu chcę wygrywać walki, taktyka się liczy. E, myślę, że tą walką pokazałem, że ten boksik cały czas jest.
Borysie, ogromne gratulacje i dziękuję, nie trzymam dłużej, bo trochę zdrowia w tej klatce musiałeś dzisiaj zostawić.
Dziękuję, ale zdrowia tylko mi przybyło, a nie musiałem go zostawiać w ogóle. <laughs>
Jak widać, zmęczenie dostrzegalne, a za moimi plecami już klatka organizacji Fame się składa. To była gala z numerem jedenastym. Czy się podobało? To już odpowiedzieć na to pytanie musicie sobie sami.